No kochani, witam Was serdecznie. Jesteśmy na pięknym obiekcie w Tomaszowie Bolesławieckim. Jest to miejscowość, kochani, oddalona od nas o trzy kilometry może, potem Wam pokażemy. My z Gutkiem jesteśmy po raz pierwszy na tym obiekcie z Nadusią.
Ale go już widzieliśmy.
E, widzieliśmy go, bo przejeżdżamy tędy często. Myślę, że nikt nas stąd, kochani, nie wygoni. E, przypominam, kochani, czekaj, że dzisiaj testujemy nowe budki, e, korki Messiego. Pokaż, weź jeszcze mi podeszwę drugiego, bo to jest ciekawe. Siadaj na chwilę. Zobaczcie, bo zaraz te budki już będą brudne. Jedna jest czarna, druga jest biała, jedna jest z tyłu biała, druga czarna. Niesamowite buty. Myślałem, że nam je rozkompletowali. Słuchajcie, oczywiście do butów zawsze wkładamy żelowe wkładki. Pamiętajcie o tym, naprawdę, no moi kochani, nie zróbcie sobie krzywdy, bo, no bo szkoda. Także Guciu zakłada, tak.
Tata, ale tylko, że się pomyliliśmy z wejściem.
No, aha.
Z wejściem.
E, kochani, Guteczek w tym momencie szykuje się do zabawy. E, zaraz będziemy robić pierwsze sznurowanie, pierwsze kapki, pierwsze, słuchajcie, kochani, e, bicie e, piłki. Natomiast, e, e, czekaj, Guciuś, natomiast e, ja może mu pomogę w tym sznurowaniu, dlatego że pamiętajcie e, wszyscy, jak sznurujecie, to e, aby zawsze od samego początku ściągać buta, czyli już stąd. Nie, nie, nie z samej góry, bo to jest proste, tylko z samego dołu. Słuchajcie, korki Messi F dziesięć numer trzydzieści sześć to jest, kochani, nasza e, nowość, e, którą nabyliśmy.
Naj.
I tu stąd zaczynamy, patrzcie, co się dzieje. Wkładamy tu palca i jedziemy, cyk. Jest to bardzo ważne, kochani, tym bardziej, że jeżeli potem macie siłę uderzenia i próbujecie strzelać, a jest źle zawiązany but, to wy, kochani, wtedy strzelacie yy, z powietrza, czyli yy, no, robi się tam po prostu pęcherz powietrzny. Zobaczcie, ile ja już ściągnąłem Gutkowi tego buta. Zyskałem co najmniej ponad centymetr sznurówki i teraz to jest bardzo istotne, szczególnie właśnie przy strzałach. A my dzisiaj tych strzałów troszkę oddamy. Mamy pogodę, w ogóle, kochani, jest Wielki Piątek, czyli już jesteśmy prawie, kochani, w trakcie świąt. Natomiast myśmy porobili troszkę swoich obowiązków, przyszliśmy się rozerwać, bo dzisiaj nie ma treningu K S Talent. Dawaj, Gutku, drugi.
Ani Zagłębie.
E, ani Zagłębie, także my jesteśmy, kochani, bez treningu i możemy sobie pozwolić na to, żeby dzisiaj się pobawić na Orliku.
To jesteśmy? Na Orliku.
Właśnie w Tomaszowie, do którego mamy tu, kochani, rzut beretem. Myślę, że rowerem byśmy jechali tutaj, Gutku, ile? Z pięć minut?
piętnaście.
dziesięć?
Nie, piętnaście.
piętnaście?
No.
E, chyba nie. Słuchajcie, autem to ja tu jadę pięć minut, bo następna nasza wioska, zaraz wam pokażę,
Tata, to mogliśmy pojechać rowerami.
ale jest za zimno. Kochani, mamy koło pięciu stopni, dlatego mamy czapki, jesteśmy bardzo ciepło ubrani.
No.
Natomiast, Gutku, Ja bym cię bardzo prosił, żebyś zanim zaczniesz strzelać, rozgrzał się dobrze. Brykaj.
Ja też brykam.
E, e, także mamy, kochani, no, e, debiut e, butków F dziesięć.
Brykam i smykam.
W ogóle jak się, jak się w tym chodzi, Gutku? Dobrze? Ja w tym momencie, kochani, zanim będę na statywie, to troszkę e, zademonstruję wam ten obiekt, bo naprawdę szacunek dla gospodarzy. E, I tak, Gutku, próbuj się rozgrzewać troszkę, dobra? Przygotuj sobie nóżkę. Ja mam swoją Nike, Gutek ma swoją Tango, Tusia ma swoją Finlandię i zaraz będziemy się bawić, kochani. Cały Orlik nasz. Nieprawdopodobne. Zobaczcie, tutaj mamy to czarne ziarno, granulat gumowy, czyli jest to bardzo wysokiej e, e, nawierzchnia, nie wiem, z trzy.
Zgadnij, ile żonglerek zrobiłam?
Oj, kochani, widzę, że te buty to samograjki, same cykają. W każdym bądź razie, kochani, zobaczcie, jak to pięknie jest połapane. Tu boisko do kosza, ala do boisko do siatki, tam jest taka gumka.
Cztery.
Cztery piona! Gratuluję, Pusia. Cztery żongle, ślicznie. E, tu mamy... Ile było? No to super, jak na pierwsze podejście i pierwsze kopnięcie piły, to bardzo dobrze, Gutku. Natomiast ja myślę, że w tym momencie, e, jak stówkę czaśniesz, to rozpoczniemy sobie e, kopanie, dobra? Natomiast e, ja, kochani, tak. O, zobaczcie, tam gdzie uciekł nam ten samochód, to w tamtą stronę niecały kilometr dwa jest nasza kruszyńska arena. Natomiast dzisiaj przyjechaliśmy przetestować te budki Gutka tutaj z prostej przyczyny, kochani, bo na Kruszyn Arena... O, ale piękna! To było śliczne. Z półwoleja złożenie. Słuchajcie, z, Kruszyn Arena no dzisiaj jest bardzo grząska, jest bardzo... E, jest bardzo, kochani, nieprzyjemnie, bardzo niefajnie. Natomiast tak, ja bym chciał, kochani, też się troszeczkę rozgrzać, bo zaraz się może pobawimy troszkę z Gutkiem w jakieś strzały, w jakieś poprzeczki. Natomiast póki co, kochani, to ja na statywie wskakuję i będę próbował troszkę też sobie pożonglować. Też mam kurtkę. No. No, ale okolica naprawdę przepiękna, kochani. No tam idzie, mówię, główna droga w kierunku Wrocław, yy, Zgorzelec Wrocław. Yy, dojazd do autostrady jest tutaj, kochani, do A cztery. Natomiast Nusia wali karnego Gutkowi. Uwaga, patrzcie na to. Ognia, Nuśka. Z dziewięciu metrów, uwaga. Ale sprytnie, niewiele by weszło. E, Gutku, ale jeszcze nie strzelamy, jeszcze się rozgrzewamy. Ja, kochani, ściągam sobie też kurteczkę.
Co?
E, to nie, bo tatuś ma dwie bluzy, wiesz? Ja też chcę się troszeczkę, kochani, rozgrzać, też troszkę pokapkować. E, Guciuś, słuchaj, dopóki, e, dopóki nie wyskoczysz z setką, to e, nic więcej nie działamy, dobra? Jeszcze, jeszcze bez szału, jeszcze bez szału. Na razie, słuchaj, na razie próbujemy się rozgrzać. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Tata i Gutek świetnie się rozgrzewają. Ja bym nawet dziesięciu nie zrobiła. Tata, tata jest Gutek starszy, jeszcze się nauczył więcej rowerek niż cztery. I tata!
Gutek, e, słuchajcie, ja myślę, że tak zrobimy z Gutkiem mały eksperyment. Chodź do mnie, rozgrzaj się troszkę. Kto pierwszy przejdzie kapkami boisko? No tak. Jak piłka spadnie, słyszysz? Jak piłka spadnie, nie od nowa, to w tym miejscu, gdzie spadła, robimy pięć e, pompek, nie? I wracasz i idziesz dalej. Zaczynamy stąd, dawaj.
Dobra. Okej.
Gotowy?
Do połowy czy do całego?
Pamiętajcie, pięć pompek, jak ktoś spadnie. E, to jest nasza rozgrzewka. Gotowy?
Ja biegnę, ja biegnę.
Jedziemy. Kto przejdzie pierwszy boisko?
Ja pierwsza! Spokojnie. Przecież i tak wygrasz to!
Super!
Uh, długi dystans. Gratki. Ile razy pompowałeś? No. Słuchajcie, dwa razy pompował. Cała długa Orlika tam i z powrotem. Ja pompowałem chyba z pięć sześć. Uh, a czuję się, jakbym biegł do Bolesławca i z powrotem.
Tata, ja myślałam, że takie kółko całe.
Słuchajcie, rozgrzany. E, ja myślę, kochani, zaraz rzucę okiem, jaki czas jest. E, czekaj. Kamerka za moment będzie, Gutek, e, z tyłu. Natomiast rozgrzewkę uważam za e, dobrą. Mówię wam, kochani, mocno się zmachałem. Troszkę muszę odzyskać. E,
Tata, wzięliśmy picie?
e, chyba coś tam w aucie mamy. Piękne okno, ale szkoda, że nie widzieliście.
Ja też, tata.
Zaraz kamerkę damy gdzie indziej.
Tata, tata.
Słuchajcie, kochani. E, piękne okno. Słuchaj, Gutku, powiedz mi, jak w ogóle pierwsze wrażenia po tych butach? E, słyszysz?
Samograjki.
Samoklejki? Samograje? Słuchaj. Aj, tym razem brakło. Słuchaj, Gutku, dwa słowa o tych butkach.
Ekstra.
Możesz polecić komuś?
Tak.
A w których ci lepiej, w tych czy w tamtych yy, Nike'ach? Czyli jednak Adidasy.
No.
Czyli następnym razem jakie będą?
<laughs> Adidas.
Zostajemy przy Adasiach, tak? Fiona. <laughs> No tak, kochani, wielki szacunek dla Nike'a, kochamy Nike'a.
Adasia?
E, w ogóle szanujemy konkurencję. W odróżnieniu i w przeciwieństwie, kochani, do wszystkich nie jesteśmy ani jacyś złośliwi.
Tata, idź na bramkę.
E, daj piłkę, tatuś poprzeczkę spróbuje. Ani, daj.
Tata, idź na bramkę.
Ani nie jesteśmy e, złośliwi, ani, kochani, zawistni. Wszystkim życzymy sukcesów. Odejdź. Puśka.
Tata. Widziałeś to okno, tato?
O proszę, o poprzeczce tatuś mówił, widzieli, to ja, Sebastian Szabłowski.
Takie okno?
A widziałeś moją poprzeczkę?
No widziałem, ale ja takie coś.
No. Uwaga, ale akurat Tuśka, nic się nie stało? E, kochani, w takim razie e, tą część e, zamykamy. Pobawimy się jeszcze troszkę, kochani. Część z tych zabaw jeszcze wam pokażemy na kanale. Co prawda to nie nasza kruszyńska arena, ale e, warunki tutaj mam naprawdę przepiękne. Zobaczcie, śliczny obiekt, przestało padać. Może będzie zwiastować to świetne święta. Ja uciekam z kamerką, kochani, na środek, także za wiele nie usłyszycie, ale za to wiele zobaczycie. Z dwudziestego metra Gutek ładuje ognia. W nowych budkach, ciach, lewa noga. O, jaka poprzeczka piękna, brawo, ładna latę. Dobra, kochani, witam i zapraszam do kolejnej odsłony.